Proszę bardzo.
Michał Błaszczak, Partia Wolność. Ja mam tutaj dwa pytania wspólne od kolegi, który niestety nie mógł się dzisiaj pojawić. Mianowicie, czy nie uważa pan, że obecnie termin agent rosyjski czy jakikolwiek jest stanowczo nadużywany i stało się wręcz zwykłą obelgą? I czy to po prostu nie stanowi takiego zagrożenia, że po prostu to znieczula społeczeństwo na działalność rzeczywistych jakichś agentur? To jest pierwsze pytanie.
To może od razu odpowiem. Wie pan, to jest taka historia nawet opisana chyba w bajkach Ezopa, że był taki pastuszek, któremu nie chciało się pilnować stada, w związku z tym chętnie się wyręczał tam innymi wieśniakami i krzyczał: wilki, wilki. Więc cała wieś się zbiegała, ale no, wilków nie było, bo tylko, a już on się czuł zwolniony z obowiązku stróżowania. No i tak wołał, wołał, wreszcie przyzwyczaił tych chłopów, że tam żadnych wilków nie ma. No i któregoś dnia wilki naprawdę się pojawiły, <laughs> ale pastuszkowi już nikt nie pomagał wtedy. Także może się tak zdarzyć. Ja nie uważam, wie pan, żeby w warunkach takich, jakie mamy w naszym nieszczęśliwym kraju, określenie ruski agent było czymś obelżywym. No, gdybym tak uważał, to musiałbym tu harakiri jakieś popełnić, dlatego że ja jestem nie tylko ruskim agentem, na przykład pan doktor Targalski to oficjalnie tam wypisuje na różnych forach, że jestem ruskim agentem czy agentem Putina, a to w końcu na jedno wychodzi, ale też i niemieckim. A niektórzy nawet mówią, że izraelskim. No, co mogę na to powiedzieć? Mogę odpowiedzieć tylko jedno. Szkoda, że to nieprawda. To szkoda, że to nieprawda, bo gdyby to była prawda, o, to bym sobie przynajmniej warunki socjalne poprawił, prawda? Agenci na ogół dobrze się mają. No i przypuszczam, żebym został zaproszony do grona doradców pana prezydenta wtedy.
I drugie pytanie, mianowicie dotyczące kondycji Kościoła katolickiego w Polsce. Mianowicie teraz nastąpiło takie odwrócenie frontów, jak za poprzedniej władzy, takiej rzekomo zorientowanej typowo w lewą stronę, wielu młodych ludzi stawało się tak wierzących na przekór, żeby postawić opór. Tak teraz, jako że rządzi rzekoma prawica, która tutaj wspiera Kościół i może rzeczywiście dotuje niektórych tam hierarchów kościelnych, To młodzież się ateizuje i tutaj popularne się stają takie postulaty, żeby na przykład wynieść religię ze szkół i tak dalej, i tym podobne. A także Kościół jest cały czas atakowany po prostu przez środowiska lewicowe.
Myślę, że tak.
Jeszcze tutaj jeszcze też sam Kościół, co prawda po Soborze Watykańskim II to się sam trochę rozbroił, a poza tym tutaj jak na przykład są takie środowiska bardzo przychylne Kościołowi, jak na przykład organizacje narodowe i tak dalej, które otwarcie mówią, że po prostu no, Kościół powinien grać ważną rolę w społeczeństwie i otwarcie uczestniczą w różnych nabożeństwach, to sam Kościół odrzuca tych narodowców i ich wręcz atakuje.
Myślałem, że pan skończy, przepraszam.
I moje pytanie jest takie, co może zrobić sam Kościół, żeby poprawić swoją sytuację i co my możemy zrobić jako wierni? I co się stanie z Kościołem?
Proszę pana, no ja tak. Więc ja myślę, że my jako wierni to dużo nie możemy zrobić, ale jedno możemy zrobić. Na przykład taki pomysł mi przyszedł do głowy, kiedy się dowiedziałem, że przewielebny ksiądz Wojciech Lemański został proboszczem jednej z parafii w diecezji łódzkiej, no i tam krzewi tamtym swoim parafianom judeochrześcijaństwo im tam, wie pan, zaszczepia. Myślę, że gdyby parafianie księdza Lemańskiego podjęli decyzję, że nic nie płacą na tacę, ani w ogóle za cokolwiek, to ksiądz Lemański bardzo szybko by odzyskał poczucie rzeczywistości. Więc tu, wie pan, niewiele, ale zawsze coś tam można. Tak jak to w kościele anglikańskim jest tu trochę gorzej pod tym względem, czy lepiej, to zależy od punktu widzenia. Bernard Shaw kiedyś powiedział, że Kościół anglikański gotów jest zrezygnować z 9/10 swoich dogmatów, ale nie z 1/10 swoich dochodów. Więc to jest to pewien trop, w którym, myślę, warto się przynajmniej zastanowić. Powiem tak, że niektórzy przedstawiciele duchowieństwa troszeczkę się za bardzo chyba rozdokazywali i gdyby tak jakaś taka kuracja przeczyszczająca się tam odbyła, to też pozwoliłoby to przywrócić poczucie rzeczywistości tym najbardziej rozbrykanym. Natomiast generalnie jest tak, że mamy do czynienia w Europie i w Ameryce też, bo przekonałem się o tym wielokrotnie, z rewolucją komunistyczną w pełnym natarciu.
I tylko dlatego nie bardzo w to wierzymy, że tak jest, że ta rewolucja jest prowadzona według innej strategii niż ta, którą myśmy poznali, bo myśmy poznali strategię bolszewicką, ale to nie jest jedyna strategia. Strategia bolszewicka opierała się na trzech takich elementach: gwałtownej zmianie stosunków własnościowych, masowym terrorze i masowym duraczeniu, czyli indoktrynacji. Ona przyniosła rezultaty przerażające, ale na dłuższą metę okazała się nieefektywna. W związku z tym już od końca lat 60. zaczęto od tej strategii odstępować. Tam pojawił się eurokomunizm, takie różne wynalazki. I obecnie rewolucja komunistyczna prowadzona jest według strategii zaproponowanej jeszcze w latach 20. XX wieku przez takiego włoskiego komunistę Antoniego Gramsciego. Gramsci uznał, że Marks się pomylił, że marksowska formuła, że byt określa świadomość, która się przekładała w politycznej działalności na bolszewicką strategię właśnie, że ona na pewno nie jest uniwersalna, a prawdopodobnie w ogóle jest fałszywa. Gramsci w swojej strategii położył nacisk na masowe duraczenie. Na pierwszy plan, bo głównym polem bitwy rewolucyjnej powinna być sfera ludzkiej świadomości, czyli masowe duraczenie wysuwa się na plan pierwszy i jest prowadzone przy pomocy takiej piekielnej triady państwowego monopolu edukacyjnego, mediów i przemysłu rozrywkowego. Narzędzia terroru są stworzone. No teraz na przykład we Francji tam Marine Le Pen ma zostać poddana badaniom psychiatrycznym. To jest to samo, co opowiadał mi Włodzimierz Bukowski, ten dysydent rosyjski, tak przy wódeczce żeśmy sobie opowiadali. I on mi opowiadał, jak on był pierwszym pacjentem w Związku Sowieckim, u którego zdiagnozowali w Racze tą schizofrenię bezobjawową. I został, no tak to nazwali, został zamknięty w politizolatorze w Jarosławlu. I wreszcie Breżniew już nie bardzo wiedział, co z nim robić, bo głośno się zrobiło o nim, więc zabić go nie bardzo można było. W związku z tym wymienił go w Zurychu, chyba w 73 roku, jeśli dobrze pamiętam, może trochę później, na takiego sekretarza generalnego Partii Komunistycznej Chile, Luisa Corvalana. No i w związku z tym, jak anonimowy rosyjski tam fraszkopis, napisał taki epigramat. Zacytuję to w oryginale. Pamieniali chuligana na Luisa Corvalana. Gdzie najti takuju blać, sztob na Leńku pamieniać? <laughs> Także, no to Rosjanie mają czasami bardzo dobre poczucie humoru. Więc mamy do czynienia z tą rewolucją komunistyczną.
Strategia się zmieniła, ale cel rewolucji komunistycznej się nie zmienił. Pierwszym celem jest wyhodowanie człowieka sowieckiego. Czym się charakteryzuje człowiek sowiecki i czym się różni od ludzi normalnych? To nie jest normalny człowiek. Tym, że człowiek sowiecki wyrzekł się wolnej woli. W związku z tym człowiek sowiecki nie może żyć już w normalnym świecie, bo w normalnym świecie trzeba dokonywać samodzielnych wyborów każdego dnia. A on już tej umiejętności właśnie się wyrzekł. W związku z tym drugim celem rewolucji komunistycznej jest stworzenie człowiekom sowieckim takiego sztucznego środowiska, w którym oni mogliby żyć. I takim środowiskiem jest państwo totalitarne. Czym się ono charakteryzuje? No, wieloma tam cechami, ale zwrócę uwagę na jedną taką właściwość państwa totalitarnego, że ono nie toleruje żadnej władzy poza własną, a więc na przykład władzy rodzicielskiej. No i na naszych oczach została ona zlikwidowana. Został z niej tylko obowiązek alimentacyjny. Chociaż formalnie ta władza rodzicielska nadal istnieje, nawet w kodeksie rodzinnym i opiekuńczym, ale ona przypomina, jeśli miałbym ją do czegoś porównać, to przypomina orła wypchanego. Bo orzeł wypchany ma wszystko to samo, co i żywy, i skrzydła, i dziób, i szpony, ale nie lata. Ale nie lata. Więc władzy rodzicielskiej, ona została już zlikwidowana na naszych oczach i za naszym przyzwoleniem nawet, albo ostentacyjnym, albo cichutkim. Nie toleruje władzy religijnej, bo to też jest władza i w dodatku pierwotna względem państwa i powinna być niezależna względem państwa. No to tym bardziej, że skoro głównym polem bitwy rewolucyjnej jest sfera ludzkiej świadomości, no to jakże można zostawić takiego słonia w menażerii, jakim jest religia? Przecież religia ma ogromny wpływ na stan ludzkiej świadomości. Trzeba z niej wyrugować to i dlatego francuski prezydent Sarkozy przedstawił przed paroma laty, za czasów swojego urzędowania, taką ofertę pod adresem Kościoła katolickiego, że jeśli Kościół zaakceptuje zasadę laickości republiki, to znaczy co zrobi? Ano wyrzeknie się wszelkich pretensji do sprawowania przywództwa moralnego i się zdegraduje, sam się zdegraduje do roli organizacji charytatywnej z elementami przemysłu rozrywkowego, to może nawet być subwencjonowany przez państwo, co to komu szkodzi? A jak nie, to wojna. No to ponieważ nie wszyscy jeszcze się <laughs> poddali, więc mamy coś w rodzaju wojny. Coś w rodzaju wojny. Pod tym względem Polska jeszcze nie jest w najgorszej sytuacji, ale Ale to wszystko do nas dojdzie. Niedawno spotkałem się z taką angielską dziennikarką, która mi postawiła pytanie, dlaczego to w Europie Zachodniej te procesy są tak zaawansowane, a u nas nie. Ja powiedziałem jej, że to wynika z naszego zacofania i wyjaśniłem, co przez to rozumiem. Że ponieważ myśmy mieli doświadczenia z rozmaitymi eksperymentami, no to z większą ostrożnością je przyjmujemy. Ale to w pewnym momencie młode pokolenie już tej ostrożności nie ma, bo ono nie doświadczyło przemocy. Więc niczego się nie boi na razie. Starsze pokolenie, takie jak ja, które doświadczyło przemocy, to ono wie, jak przemoc smakuje, prawda? I wie, że pewne sytuacje są już nieodwracalne. A młode pokolenie tego nie wie. To nawet z jednej strony jest źle, ale z drugiej strony jest dobrze, bo dobrze jest, jak młodzi ludzie są odważni. Nawet tam poza granicami brawury. Tylko że muszą być trochę mitygowani. To Napoleon tę zasadę wyznawał, że mają być młodzi pułkownicy i starzy kapitanowie. Młody pułkownik się niczego nie boi, na każdy hazard się rzuci i tam wyda rozkaz, a stary kapitan, który ma doświadczenie, powie mu, jak to zrobić, podpowie mu, jak to zrobić. Czy to się da zrobić, czy się nie da, a żeby się dało zrobić, to trzeba to robić tak i tak. A ten nie musi mieć doświadczenia, ten musi być tylko przebojowy. No to jest. W Polsce pod tym względem jest nieźle, tak jak pan zauważył, środowiska narodowe akceptują na ogół moralne przywództwo Kościoła, a niektóre nawet polityczne przywództwo Kościoła, co uważam już za trochę niepotrzebne. No albo jest się samodzielnym politycznie, albo się uznaje czyjeś przywództwo. No to po co samodzielnie działać? To trzeba zostać księdzem albo zakonnikiem i tyle. No. Nie ma sensu. Dlatego nie bardzo to rozumiem. Przywództwo moralne jak najbardziej. To jest zrozumiałe. Chociaż na przykład ukraińscy narodowcy, znaczy banderowcy, podporządkowali sobie i Kościół grekokatolicki, i cerkiew prawosławną na Ukrainie. Jak rozmawiałem w Ottawie z prezesem Kongresu Polonii Kanadyjskiej, no on tam był krytykowany za to, że z tymi Ukraińcami rozmawia, no ale on mówi, panie, no muszę z nimi rozmawiać, bo przecież tu jakoś tam staram się jakąś wspólną płaszczyznę odnaleźć. Ja go zapytałem wtedy, czy w tym Światowym Związku Ukraińców z siedzibą w Toronto Czy ten Związek Ukraińców jest zdominowany przez banderowców? A on mi mówi tak, proszę pana, nie tylko jest zdominowany, ale poza banderowcami nie ma tam żadnego innego kierunku politycznego i nie może się pojawić. No to nic dziwnego, że to tak jest. Więc mówię, ta plaga do Polski dojdzie. Ta plaga do Polski dojdzie i to jest wojna o, można powiedzieć, o cywilizację łacińską. Stawką w tej wojnie albo zwycięży rewolucja komunistyczna i zostaniemy sprowadzeni do roli nawozu historii, na którym będą wyrastały takie cudne kwiatki jak pan redaktor Michnik na przykład, albo się nie damy, tylko musimy wiedzieć, czego właściwie bronimy. Otóż my bronimy cywilizacji łacińskiej, jak to określał Feliks Koneczny, która się opiera na trzech takich filarach. Pierwsze to jest grecki stosunek do prawdy. Za Arystotelesem wyznajemy tę logikę dwuwartościową, mówimy, jest prawda, jest fałsz, jest norma, są dewiacje. Uważamy, że prawda istnieje obiektywnie, że niezależnie od tego, co większość na ten temat mniema i tak dalej, i tak dalej. Drugim takim filarem łacińskiej cywilizacji są zasady prawa rzymskiego. I wreszcie trzecim jest etyka chrześcijańska jako podstawa systemu prawnego. To, żeby uznać etykę chrześcijańską za podstawę systemu prawnego, to nawet nie trzeba być wierzącym. Trzeba po prostu znać tę etykę i doceniać jej zalety. A jakie to są zalety? Proszę Państwa, Republika Rzymska była państwem o wysokim poziomie kultury. Bardzo wysokim poziomie kultury, pod każdym względem rozwiniętej, ale miała pewną skazę. I bardzo dobrą ilustracją tej skazy jest taka scena, jak Corneliusz Sulla, który chciał przekonać senatorów, że jest człowiekiem poważnym i że to nie żartuje, kazał przed gmachem Senatu zarżnąć 6000 jeńców samnickich. I wrzaski tych mordowanych ludzi przekonały senatorów, że z Sullą nie ma żartów. No i takie. Nie to jest ważne, że Sulla coś takiego zrobił, tylko co innego jest ważne. Otóż w Rzymie ówczesnym nikt nie uważał tego za jakąś zbrodnię, tylko za krotochwilę, bo to byli niewolnicy. I to była ta skaza w kulturalnym Rzymie, że właściwie z niewolnikiem można zrobić wszystko. Oto mamy w Quo Vadis taką scenę, jak Petroniusz, arbiter elegancjarum. Sienkiewicz dobrze znał obyczaje rzymskie. Kiedy tam Tym swoim służącym każe oćwiczyć niewolnicę jakąś. Ale mówi, tak ją ćwiczcie, żeby nie popsuć skóry. To jest właśnie ta skaza. Otóż chrześcijaństwo dokonało rewolucji pod tym względem, zaszczepiając na tym pniu rzymskim przekonanie, że każdy człowiek, bez względu na aktualną jego pozycję społeczną, ma pewne minimum godności, bo jest dzieckiem Boga. To chrześcijaństwo to przesłanie niosło. No i to zmieniło rzymskie obyczaje. Na tym, w wyniku tego w średniowieczu powstało coś takiego jak etos rycerski. To już był chrześcijański wynalazek, który był zaszczepiony na tym starożytnym rzymskim i greckim. O co chodziło? Rycerz, personifikacja siły, prawda? Przemocy, ale tu korekta chrześcijańska. Owszem, tak, czcimy siłę, podoba nam się siła, ale ta siła ma być używana w służbie słabości. Bo co było obowiązkiem rycerza chrześcijańskiego? Obrona wdów i sierot, a więc osób w ówczesnych społecznościach najsłabszych. Najsłabszych. Siła nadal jest, prawda, ale ona jest wprzęgnięta, ciążą na niej pewne obowiązki. No i cóż złego jest w tej etyce? Prawda? Dlaczego ona nie mogła być podstawą systemu prawnego? Bo może być, można oczywiście ją zmienić. System prawny musi mieć jakąś etyczną podstawę. Albo będzie miał tę, albo będzie miał na przykład etykę sytuacyjną, według której dobre jest to, co aktualnie partia uważa za dobre. Tak jak to powiedział koledze Antoniemu Zambrowskiemu, towarzysz niedoli w celi więziennej w 1968 roku, powiada mu tak: nie ten Żyd, co Żyd, tylko ten, kogo partia wskaże. No to tak. Etyka sytuacyjna. No i musimy sobie, jako powiedzmy, że jesteśmy prawodawcami, i musimy sobie odpowiedzieć na gruncie etyki sytuacyjnej na pytanie, czy gazowanie Żydów jest dobre czy złe? No bo musimy sobie takie mamy prawa stanowić, prawda? Więc musimy na gruncie tej etyki sytuacyjnej odpowiedzieć. Możliwa jest odpowiedź?
Niemożliwa. No i to dlatego ona się nie nadaje. Chrześcijańska już jest lepsza. Więc nie trzeba wcale być człowiekiem wierzącym, żeby uznać wyższość tej etyki. No i to myślę, że jeżeli tak będziemy podchodzić do rzeczy, to rewolucja komunistyczna owszem będzie nam groziła, ale będziemy odporniejsi na nią. Bo to chodzi tylko o to, żeby nabyć odporność. Żeby się nie dać bezkarnie zainfekować panu redaktorowi Michnikowi tymi jego tuzinkowymi teoryjkami za 10 groszy sztuka. To tandeta jest po prostu. Także no, a tylko tyle i aż tyle.